Hejka, jestem Kleksior L P S i dziś pokażę Wam, co zabieram mojemu psu w góry. To znaczy nie w góry, tylko w Bieszczady. Jeżeli ktoś jest z Bieszczad, to pozdrawiam. A więc tak, tutaj mam worek z karmą. Taki zwykły. I wzięłam tam, bo jedziemy na weekend. Więc chowam karmę suchą. Um, mokrą biorę Dolinę Noteci, edycję limitowaną z kozą i wołowiną. Um, następną rzeczą, tu mamy moje pluszaki. Co nie, um, następną rzeczą muszę się przebić do pudełka. Y, będą przysmaczki. Już Wam biorę. Hopa. I jeszcze nie zdecydowałam, które wezmę. Ale tak, na pewno wezmę jednego, jedną kiełbaskę. I postanowiłam, że wezmę na pewno moją y, saszetkę i do, do karmy będę mu codziennie dodawać dwa przysmaki z Brita. A więc tak, urywamy jeden, jedną, jednego kotlecika, jakiego kotlecika? Jedną, jednego kabanosika z Orlando. Nie ma jakiegoś tragicznego składu, ale nie jest on wcale też najlepszy. Nie ma on zbóż, więc postanowiłam, że go wezmę. I tak, z Koshidy dla kotów również te sticki nie mają tragicznego składu. I z Brita takie z takie no rybne. Więc pakujemy teraz. Przysmaczek taki. Hopa. I przysmaczki takie. Hopa. Oczywiście się wezmę również smycze, wezmę mu obróżkę tą, co ma teraz nową. Nie wiem, czy widzieliście. I wezmę obydwie smycze, tą zwykłą i tą wysuwaną. Bo jadę w Bieszczady, gdzie po prostu są wilki i inne zwierzęta. I właśnie jeszcze pojedziemy i kupimy mu naturalną kość, bo jak wejdziemy na przykład do sklepu, to żeby nie zniszczył tam domku, jakby, który, który wynajmie, wynajmuje. I teraz y, właśnie chyba będzie już koniec, bo to na razie tyle. Nie wpadło mi nic nowego na myśl. No bo mm, żadnych zabawek mu nie biorę, wezmę mu tylko tą jedną z podwórka. On się żadnymi pluszakami ani niczym takim nie bawi, więc yy, no. I ma dwie zabawki, z czego jedną zgubił, więc ma tylko jedną. I tak prezentuje się cały plecak.
Więc jeszcze raz. Przysmaczki z Brita, trenerki takie jakby. Jeden y, kabanosik, puszka y, Dolina Noteci i sucha karma. I to tyle. No bo chyba nie będę nic więcej brała. I patrzcie, jaki ma fajny ten. Fajny, fajny jakby ten. I jeszcze bio, idę po miarkę. Tu ją, tu ją myłam. O, tu ją myłam. Dlatego właśnie tutaj była. W łazience. I czekajcie. No i właśnie biorę taką miarkę i będę mu dawać codziennie dwa, dwie, dwie albo trzy takie miarki. A i właśnie miskę biorę, z, biorę, dzisiaj jeszcze mu pojadę kupić taką rozkładaną miskę. I właśnie jeszcze y, biorę mu zwykłą miskę, ale ona pójdzie do walizki. I później będzie odcinek kolejny z tego, jak ogólnie pakuje się y, właśnie w góry. Więc pa pa!